Kiedy powstał zespół i z czyjej inicjatywy?
Zespół Pieśni i Tańca Ziemi Łukowskiej Łukowiacy powstał w roku 1999. Właśnie wtedy udało mi się znaleźć grupę wspaniałych rodziców, zapaleńców, którzy chcieli, żeby w Łukowie powstała taka grupa, taka formacja, która będzie kultywowała polskie piosenki, polskie tradycje narodowe, polską muzykę, stroje. Także zespół istnieje już 13 lat.
Jakie są obowiązki pana wobec zespołu?
Jako prezes stowarzyszenia przede wszystkim czuwam wspólnie z grupą 10 członków zarządu nad rozwojem zespołu, nad zabezpieczeniem jego kondycji finansowej, wyjazdów krajowych, artystycznych, koncertów. Oczywiście tworzymy wspólnie kalendarz na taki dłuższy okres, ale jednocześnie chyba taka najważniejsza taka powinność to jest to, aby to łukowskie młode, wspaniałe pokolenie miało taką doskonałą przygodę, żeby to zostało na jak najdłużej, a pewnie na całe życie w ich sercach, w ich głowach i żeby szli dalej i rozwijali się w innych zespołach studenckich, tak jak to dotychczas czynią.
Jaka jest liczba osób uczęszczających do zespołu?
Do naszego zespołu uczęszcza około 120 dzieciaków. Funkcjonuje to w czterech grupach wiekowych i to najmłodsza grupa wiekowa to są dzieci w wieku mniej więcej tak od 8 do 12-13 lat. Raczej staramy się to jakoś tam grupować wiekowo, żeby łatwiej nam było funkcjonować w tym i pracować. Następna grupa to jest jakiś przedział czwarta, piąta klasa podstawówki do początku gimnazjum. Trzecia grupa to jest początek gimnazjum, w zasadzie do te 3 lata, trzy klasy gimnazjalne i czwarta grupa to jest raczej już są jednostki z trzeciej klasy gimnazjum, ale głównie są to już nasi licealiści.
Skąd czerpane są pomysły na choreografię?
To znaczy przez 5 lat tańczyłam w zespole pieśni i tańca Podlasie w Białej Podlaskiej, gdzie studiowałam. No i wiadomo, że stamtąd, tam dużo się nauczyłam i Dużo podglądałam i na pewno pewne ustawienia są zaczerpnięte z tego, co się widzi i co tańczyłam. Aczkolwiek ostatnio też skończyłam specjalizację instruktorską z tańca właśnie ludowego, gdzie no, pracowaliśmy, mieliśmy zajęcia z ludźmi bardzo kompetentnymi w tym temacie i bardzo dużo od nich można było się nauczyć. Mieliśmy jakieś tam zasady choreografii, improwizacje taneczne, mieliśmy kompozycję tańca, więc to wszystko wpływało na jakieś tam teraz na moją obecną pracę.
Co było powodem dołączenia do zespołu?
Trudno stwierdzić, co było powodem, bo jak dołączałam do zespołu, to miałam tylko 7 lat, tak zresztą jak pewnie większość osób u nas w zespole. No i do zespołu przyprowadzili mnie rodzice, oni mi to zaproponowali, ja zgadzając się właściwie nie wiedziałam dokładnie, na co się zgadzam. No i oni mnie przyprowadzili, w sumie to nie wiem, czy to była ciekawość, czy jakaś, nie wiem, dziecięca determinacja do robienia nowych rzeczy, no ale wyszło jak wyszło, jestem.
Ile czasu jesteś w zespole?
Dołączyłam do zespołu mając 7 lat, teraz mam 17, czyli już 10. rok leci mojego uczestnictwa w zespole. <laughs>
Czy stało się to twoją prawdziwą pasją?
To znaczy, no, na pewno tu na próbach i w ogóle na koncertach, na wyjazdach spędzamy razem wiele czasu, więc na pewno zespół stał się może nie tyle moją pasją, co takim, no nie wiem, zajęciem jak drugie życie. Poznałam tu bardzo ciekawych ludzi, z którymi utrzymuję kontakt też poza zespołem i może jest to rodzaj pasji, ale jest to może też coś więcej niż pasja.
Jaki wyjazd zapadł ci w pamięć?
No i to jest dosyć ciężkie pytanie, bo w karierze naszej tutaj w zespole mieliśmy już wiele wyjazdów zarówno w kraju, jak i za granicą. I ciężko jest wybrać jeden, prawda? Im jesteśmy starsi, tym czego innego oczekujemy od wyjazdów. Ale myślę, że te najbardziej atrakcyjne to są te wyjazdy w wakacje, to są wyjazdy najczęściej do jakichś tam ciepłych krajów. I to jest na przykład wyjazd do Hiszpanii, gdzie byliśmy w tym roku, albo do Bułgarii, gdzie byliśmy na przykład 2 lata temu. No i to są wyjazdy, gdzie właśnie można połączyć te swoje zainteresowanie kulturą, folklorem różnych innych krajów z takim typowym letnim wypoczynkiem. I myślę, że te wyjazdy są najatrakcyjniejsze i najbardziej zapadają nam w pamięć.